W całej historii ludzkości miłość była wychwalana jak cud, coś niemal boskiego. Ale Machiavelli patrzył na nią inaczej. Dla niego miłość nie była darem losu, ani przypadkowym kaprysem emocji. Była polem bitwy. Miejscem, w którym człowiek mądry potrafi używać narzędzi psychologii, by prowadzić i panować nad sercem drugiego człowieka. Brzmi chłodno, prawda? Ale właśnie ta chłodna perspektywa odsłania pewną prawdę. Uczucia, choć piękne, zawsze podlegają prawom władzy. A jeśli mężczyzna zrozumie te prawa i nauczy się je stosować, jego atrakcyjność wykracza daleko poza wygląd czy pieniądze. To coś, co sprawia, że kobieta nie tylko czuje fascynację, lecz także pragnie z własnej woli się zaangażować. Co istotne, Machiavelli nie nawoływał do tanich sztuczek ani płytkich kłamstw. On widział miłość jak partię szachów. Tam, gdzie zwycięstwo zależy od mądrości, cierpliwości i umiejętności panowania nad emocjami. I jeśli potrafisz grać dobrze, możesz sprawić, że druga osoba jednocześnie będzie czuła podziw i nieodpartą fascynację. Wyobraź sobie teraz, że siedzisz w małej kawiarni. Ciepłe, złote światło spływa na drewniane stoliki. Spotykasz kobietę, którą dopiero co poznałeś. Większość mężczyzn w tej chwili próbuje mówić bez końca, opowiadać zabawne historie, chwalić się osiągnięciami. Ale według Machiavelliego to błąd, bo kobieta nie szuka przenośnej encyklopedii. Ona pragnie poczuć, że musi włożyć wysiłek, by naprawdę cię poznać. I tu kryje się pierwsza zasada panowania nad emocjami. Zamiast dawać od razu całą uwagę i pełne zaangażowanie, zostawiasz przestrzeń. Tworzysz mglistą strefę, którą ona sama chce wypełnić. A kiedy kobieta czuje, że jeszcze nie ma cię w pełni, zaczyna inwestować więcej, bo ludzie zawsze bardziej cenią to, co trudno zdobyć. Spójrz na przykład. Ming, młody, odnoszący sukcesy, pewny siebie, zawsze od razu okazuje całe zainteresowanie każdej kobiecie, którą spotka. Wierzy, że otwartość i gorące emocje pokażą jego szczerość, ale efekt? Relacje gasną szybciej niż się zaczynają. Kobiety czują, że wszystko jest zbyt łatwe.
Tymczasem jego znajomy, mniej bogaty, ale inny w podejściu, nigdy nie jest na każde zawołanie. Nie dlatego, że bawi się w gierki. Po prostu ma własne życie, wysokie standardy, pasje i właśnie to czyni go bardziej atrakcyjnym. Kobiety czują, że muszą zdobyć miejsce w jego świecie. To dokładnie ta lekcja, którą Machiavelli przekazywał. W miłości siła należy nie do tego, kto daje bezwarunkowo, ale do tego, kto daje wybiorczo, świadomie. Według niego człowieka rządzą pragnienie zdobywania i siła niedoboru. Jeśli mężczyzna potrafi kochać głęboko, ale nie rozdaje uczuć na prawo i lewo, tworzy napięcie emocjonalne, którego kobieta nie może zignorować. Bo ona nie patrzy na to, co już dostała. Ona patrzy na to, co jeszcze możesz jej dać. I właśnie ta możliwość staje się najbardziej pociągającą. Miłość, mówi Machiavelli, jest jak twierdza. Jeśli otworzysz bramy na oścież, każdy wejdzie i wyjdzie, kiedy zechce. Ale jeśli twierdza stoi dumnie, a wstęp mają tylko nieliczni, sama perspektywa czekania staje się częścią jej uroku. W tym miejscu rodzi się pytanie, czy to sprawiedliwe, by w miłości stosować takie zasady? Machiavelli odpowiadałby, miłość nigdy nie była sprawiedliwa. To część gry o władzę, odwiecznej dynamiki między ludźmi. I tu jest sedno. Te zasady nie muszą służyć manipulacji, mogą tworzyć fundamenty zdrowego związku, takiego, w którym obie strony inwestują, a nie jedna daje wszystko, a druga tylko bierze. Kontrolując samego siebie, mężczyzna nie porywa uczuć kobiety. On wprowadza równowagę, tworzy przestrzeń, w której miłość staje się trwalsza, bo oboje mają powód, by ją cenić. I dlatego najważniejsza lekcja Machiavelliego nie brzmi „stosuj podstupy”, lecz bądź mężczyzną, który potrafi kochać, ale nigdy nie dewaluuje własnych uczuć. Pokaż, że miłość to nagroda, a nie rzecz oczywista, że jeśli kobieta pragnie ją mieć, musi ofiarować coś prawdziwego i wartościowego w zamian. To jest pierwsza sztuka panowania nad sercem. Sztuka nie dla niecierpliwych, lecz dla tych, którzy potrafią czekać, kontrolować i naprawdę rozumieć grę.
Jest coś, na co Machiavelli zawsze zwracał uwagę. Ludzie nie są naprawdę przyciągani przez to, co już posiadają. Pociąga ich to, co w każdej chwili może się wymknąć. W miłości ta zasada staje się jeszcze bardziej oczywista. Kobieta może dostawać setki gestów uwagi od mężczyzn, ale ta uwaga bywa tania. Dlaczego? Bo jest rozdawana bez końca, bez granic, bez warunków. Inaczej wygląda to wtedy, kiedy mężczyzna potrafi kontrolować swoją uwagę. Kiedy daje ją wybiórczo, z umiarem, nagle ta uwaga staje się czymś rzadkim, czymś, co nie tylko rodzi pragnienie, ale może stać się wręcz uzależniające. To właśnie sztuka kontrolowanej uwagi. Strategia, która wydaje się prosta, a jednak sięga najgłębiej w ludzką psychikę. Wyobraź sobie słynną restaurację w mieście. Nie jest otwarta codziennie, serwuje tylko w wyjątkowe dni. I wtedy ustawiają się kolejki, nie tylko dla smaku potraw, lecz dla poczucia rzadkości, niepowtarzalności. Bo nie każdy może dostać to, czego chce, kiedy chce. Podobnie w relacjach. Jeśli mężczyzna jest zawsze dostępny, zawsze gotowy na każde skinienie, jego obecność traci wartość. Ale jeśli potrafi uczynić ze swojej obecności coś wyjątkowego, wtedy każda chwila z nim staje się wydarzeniem. Spójrzmy na historię z życia. Lan, młoda kobieta z Saigonu, spotykała się z mężczyzną imieniem Hui. Hui, wysoki, przystojny, odnoszący sukcesy, idealny w oczach wielu kobiet. Ale był jeden problem – jego nadmiar uwagi. Ciągle dzwonił, ciągle pisał, zawsze chciał być obok. Na początku dawało jej to poczucie bezpieczeństwa, ale kilka miesięcy później przyszło znudzenie. A potem pojawił się Tuan. Nie tak bogaty, nie tak efektowny, ale inny. Tuan wiedział, jak kontrolować swoją obecność. Kiedy był obok, Lan czuła się jak centrum wszechświata, ale zaraz potem znikał. Pracował, spotykał się z przyjaciółmi, zajmował sobą. I za każdym razem, gdy wracał, Lan przeżywała to jak pierwsze spotkanie. Brak stawał się iskrą, która rozpalała jej pragnienie. To nie była zimna gra. To była forma szacunku do samego siebie. Machiavelli mówił, władza nie leży w rozdawaniu zasobów bez końca, ale w umiejętności ich kontrolowania. A w miłości uwaga jest zasobem najcenniejszym.
Jeśli traktujesz ją jak coś taniego, inni też tak ją potraktują. Ale jeśli strzeżesz jej i dajesz jak rzadki dar, wtedy nawet najmniejsza chwila staje się bezcenna. To nic innego jak ekonomia emocji, tam gdzie rzadkość tworzy wartość i kobieta wpada w ten wir, nie wiedząc nawet kiedy. Oczywiście, nie chodzi o obojętność. Znikając całkiem, zostawiasz pustkę i poczucie odrzucenia. Sekret tkwi w kontraście. Kiedy jesteś, spraw, by czuła się najważniejsza, a potem się wycofaj, zostaw ciszę. I to właśnie ta cisza rozpala ogień jeszcze mocniej. Jak w muzyce, pauzy pomiędzy nutami tworzą rytm i głębię melodii. Ktoś powie, to manipulacja. Machiavelli by się tylko uśmiechnął. Bo jaka jest różnica między manipulacją a sztuką? Jeśli twoim celem jest głębsza więź, w której oboje cenicie siebie nawzajem, to nie kłamstwo, to ochrona wartości. Bo kiedy jesteś zawsze dostępny, stajesz się przyzwyczajeniem, a przyzwyczajenie nie fascynuje. Natomiast kontrolowana obecność czyni cię doświadczeniem, którego nie da się zapomnieć. W świecie Machiavelliego władza ma ten, kto kontroluje emocje. A żeby je kontrolować, trzeba zacząć od siebie. Wiedzieć, kiedy dawać uwagę, a kiedy ją cofnąć. To wymaga dyscypliny i mądrości. Ale kiedy nauczysz się tej równowagi, odkryjesz coś ważnego. Prawdziwa siła nie polega na tym, ilu masz adoratorek. Prawdziwa siła leży w tym, że jedna kobieta pragnie cię tak bardzo, że gotowa jest iść za tym pragnieniem bez końca. Istnieje pewna niewidzialna siła, którą Machiavelli natychmiast by rozpoznał, gdyby obserwował współczesne rozmowy. To potęga milczenia. Większość mężczyzn boi się ciszy jak pustki grożącej niezręcznością. Wierzą, że jeśli przestaną mówić choćby na kilka sekund, spotkanie stanie się krępujące, a kobieta straci zainteresowanie. Ale prawda jest odwrotna. To właśnie milczenie, użyte we właściwym momencie, nadaje słowom wartość. To ono zamienia rozmowę w przestrzeń pełną napięcia i ciekawości. W sztuce władzy Machiavellego milczenie nie jest brakiem, jest narzędziem. Wyrafinowaną strategią, która sprawia, że inni zaczynają działać tak, jak ty chcesz.
Wyobraź sobie randkę. Przed tobą siedzi piękna kobieta, przyzwyczajona, że mężczyźni starają się ją olśnić. Mówią bez końca, byle nie dopuścić do ciszy. Ale ty wybierasz inną drogę. Uśmiechasz się, słuchasz, pozwalasz, by rozmowa miała krótkie przerwy. I nagle to nie ty, ale ona zaczyna szukać sposobu, by utrzymać twoją uwagę. W tej ciszy dokonuje się odwrócenia ról. To nie ty zabiegasz o jej zainteresowanie. To ona zastanawia się, co myślisz, dlaczego nic nie mówisz i jak zdobyć twoje słowa. Historia z życia pokazuje siłę tej strategii. Dung, młody architekt, w towarzystwie mówi niewiele, ale gdy już się odezwie, wszyscy słuchają. Na randkach nie zasypuje kobiet opowieściami o sobie. Raczej pozwala, by cisza wdarła się między zdania. I właśnie ta cisza tworzy napięcie. Jedna z kobiet przyznała, że siedząc obok niego, miała wrażenie, jakby był w stanie przejrzeć ją na wskroś samym spojrzeniem i milczeniem. To sprawiało, że czuła się jednocześnie niepokojnie i zafascynowana. A w końcu to ona zaczęła go zdobywać. Machiavelli byłby zachwycony, bo to dowód na zasadę, którą wielokrotnie podkreślał. Władza nie zawsze tkwi w działaniu, często tkwi w odmowie działania. Milczenie jest odmową. Odmową pośpiechu, odmową ciągłej autoprezentacji, a kiedy ty odmawiasz, inni muszą wykonać ruch za ciebie. To sztuka strategiczna, bo ludzka psychika nie nosi pustki. Jeśli ty jej nie wypełnisz słowami, kobieta zrobi to uwagą, ciekawością, czasem nawet uczuciem. Ale siła milczenia nie ogranicza się tylko do psychologii. Otwiera też przestrzeń emocji, której nadmiar słów nigdy nie stworzy. Czasem jedno spojrzenie zatrzymane dłużej niż zwykle, jeden półuśmiech czy wspólny moment ciszy przy oknie ma większą siłę uwodzenia niż tysiąc komplementów. Milczenie, jeśli użyte mądrze, pogłębia więź. Jeśli jednak trwa zbyt długo, stajesz się chłodny, obojętny. Sekret tkwi w rytmie, w tym, by cisza była jak pauza w muzyce, dodając melodii ciężaru i głębi. To właśnie duch Machiavellego nic nie robić przypadkiem, nawet ciszę zamienić w narzędzie władzy. I jeszcze jedno. Milczenie strategiczne nie tylko oddziałuje na innych. Ono kształtuje ciebie. Uczy panować nad emocjami, nie bać się pustki, pokazuje, że twoja wartość nie tkwi w ciągłym mówieniu, ale w spokoju, w pewności, w samej obecności.
W oczach Machiavellego taki mężczyzna naprawdę ma władzę, bo ten, kto panuje nad ciszą, panuje nad rytmem gry. A w miłości rytm to wszystko. Kiedy wiesz, kiedy mówić, a kiedy milczeć, stajesz się dyrygentem symfonii emocji, a kobieta nie tylko słucha, ona żyje w melodii, którą tworzysz.
W grze o władzę, którą jest miłość, Machiavelli nigdy nie pominąłby jednego dobrze znanego prawa psychologii. Ludzie cenią to, w co sami zainwestowali swój wysiłek, nawet jeśli jest on znikomy. To właśnie sztuka drobnych potwierdzeń, niewinnych zgód, które z biegiem czasu tworzą niewidzialne więzy. Kobieta może pomyśleć, że przyjęcie drobnej propozycji z twojej strony nie ma znaczenia. A jednak w jej podświadomości każde szeptane „dobrze” to kolejny kamień w budowie mostu emocjonalnego prowadzącego ku tobie. Machiavelli nazwałby to strategią powolnej akumulacji lojalności. Jeśli masz cierpliwość, ten most stanie się tak solidny, że nie będzie chciała już wracać na drugi brzeg. Wyobraź sobie zwykłą sytuację. Spacerujecie po parku. Proponujesz cicho: chodźmy tędy, tam rośnie piękna aleja drzew. Ona kiwa głową. Innego dnia mówisz: spróbuj tego dania, myślę, że ci zasmakuje. I znów zgoda. Każde takie drobne tak nie jest tylko zgodą. To oddanie ci odrobiny kierunku, przyzwolenie na to, by podążać twoim rytmem. A im częściej to się dzieje, tym mocniej ona czuje, że wybiera ciebie, że inwestuje w ciebie. Psychika człowieka działa osobliwie. Skoro już włożyliśmy wysiłek w coś, łatwiej nam uwierzyć, że było warto, niż przyznać, że popełniliśmy błąd. Dlatego każde przyzwolenie, każdy drobny gest ustępstwa czyni cię ważniejszym i coraz bardziej uzasadnia jej uczucie. Spójrzmy na przykład. Hania, kobieta silna i niezależna. Gdy poznała Marka, nie sądziła, że ich relacja się rozwinie, ale Marek działał subtelnie. Nigdy nie żądał wiele. Raz poprosił, by poprawiła mu prosty projekt graficzny, wiedział, że ma oko do estetyki. Innym razem zaproponował wspólne wyjście na wystawę, żeby nie musiał być tam sam. Hania zgodziła się, bo nie widziała w tym nic wielkiego. A jednak z czasem odkryła, że poświęciła mu coraz więcej energii. I właśnie te małe inwestycje sprawiły, że nie chciała odchodzić. Psychologia nazywa to efektem usprawiedliwienia wysiłku. Machiavelli zobaczyłby w tym coś prostszego. Sposób, by druga osoba sama przywiązała się do ciebie.
Różnica tkwi w jednym, między narzucaniem się a subtelnym prowadzeniem. Jeśli żądasz zbyt wiele, budzisz bunt. Ale jeśli prosisz o rzeczy małe, łatwe, nie tylko unikasz oporu, lecz także sprawiasz, że kobieta czuje się sprawczą. Myśli, że działa dobrowolnie, że sama decyduje. I to właśnie iluzja wolności czyni więź tak mocną. Machiavelli rozumiał, że najskuteczniejsza władza to ta, którą inni oddają ci, sami, w poczuciu własnego wyboru. Wielu mężczyzn przegrywa, bo wierzą, że muszą robić wielkie gesty, organizować spektakularne chwile, aby zaimponować. Machiavelli wskazałby inną drogę: małe kroki, powtarzane cierpliwie z czasem, tworzą sieć tak gęstą, że druga osoba czuje się w niej bezpiecznie, a jednocześnie niepostrzeżenie wciągnięta coraz głębiej. Ale to sztuka wymagająca równowagi. Jeśli zmienisz ją w niekończący się ciąg żądań, stajesz się pasożytem. Natomiast jeśli umiesz łączyć dawanie z braniem, równoważyć, to każde tak wypowiedziane przez kobietę staje się kolejnym krokiem ku twojemu sercu i jednocześnie jej własnym potwierdzaniem, że ta relacja ma sens. Wtedy kocha nie tylko ciebie, ale i swój wybór, bo człowiek ma naturalną tendencję do obrony własnych decyzji. Dla Machiavellego to nie tylko lekcja o miłości, ale zasada uniwersalnej władzy. Spraw, by ludzie inwestowali w ciebie krok po kroku, aż nie będą mieli drogi odwrotu. A gdy to nastąpi, więź nie jest już chwilowym uczuciem, lecz nieświadomym zobowiązaniem, niemal niemożliwym do zerwania.
Kiedy dochodzimy do końca tej refleksji, nie sposób uciec od wrażenia, że Machiavelli zostawił nam dziedzictwo wcale niełatwe do przyjęcia. W przeciwieństwie do myślicieli romantycznych, którzy starali się wynieść miłość na poziom świętego kwiatu, Machiavelli ściągnął ją z powrotem na ziemię, wciągnął w błoto władzy, interesów i kontroli. Nie przedstawiał miłości jako cudu, ani jako bramy do sfery duchowej. Dla Machiavellego miłość była jedynie narzędziem, środkiem, którym człowiek posługuje się, aby osiągnąć swój cel, tak samo jak mieczem, pieniędzmi czy tronem. W tym ujęciu miłość nie jest czystą więzią, lecz partią szachów, w której każdy stara się zdobyć przewagę, zarówno w rodzinie, w polityce, jak i w relacjach prywatnych. Może to budzić sprzeciw, a nawet oburzenie, bo burzy piękną iluzję, że miłość jest bezwarunkowa i wieczna.
Jednak Machiavelli nigdy nie pragnął czynić ludziom przyjemności. Interesowała go jedynie chłodna prawda o władzy, a w tej prawdzie miłość również podlega prawu interesu. Spójrzmy na historię. Ileż małżeństw królewskich zawierano nie z powodu uczuć, lecz dla politycznych sojuszy? Ile związków w codziennym życiu trwa nie z miłości, lecz z wygody, z powodu korzyści materialnych albo zwykłego lęku przed samotnością? Odpowiedź może być niepokojąca, ale zarazem ujawnia coś istotnego. Machiavelli nie wymyślił swojej teorii, on jedynie nazwał wprost to, co od dawna istniało. Wystarczy spojrzeć na przykład władców renesansowej Europy. Królewskie córki nie wychodziły za mąż, aby odnaleźć szczęście, lecz by wzmocnić sojusze między dynastiami w zamian za wojsko, złoto czy terytorium. Miłość, jeśli się rodziła, była tylko przypadkowym skutkiem, nigdy celem samym sobie. Machiavelli obserwował tę rzeczywistość i wyciągał prosty wniosek. Miłość, tak jak każda inna forma więzi, służy nadrzędnemu celowi – władzy. I nawet w zwykłych relacjach prywatnych obecny jest ten praktyczny wymiar. Ludzie wybierają partnerów nie tylko z powodu uczuć, lecz także ze względu na status społeczny, finanse czy możliwości zapewnienia długofalowych korzyści. Tu właśnie objawia się trzeźwość Machiavellego przewyższająca naiwność marzycieli. Jednak najważniejsze nie jest to, czy zgadzamy się z Machiavellim, lecz to, czego możemy się nauczyć z jego bezlitosnego spojrzenia. Jeśli uznamy miłość za pole bitwy o władzę, musimy uświadomić sobie własne miejsce na szachownicy, zamiast naiwnie wierzyć, że same czyste emocje ochronią nas przed bólem i rozczarowaniem. Machiavelli zmusza nas do trzeźwości, do tego, by dostrzegać ukryte motywy nawet za najbardziej romantycznymi obietnicami. Nie znaczy to, że powinniśmy żyć w cynizmie i nieufności wobec wszystkich, lecz że przynajmniej nie damy się tak łatwo zwieść słodkim iluzjom. Ostateczną lekcją Machiavellego jest więc ostrzeżenie. W miłości tak samo jak w polityce, jeśli nie widzimy prawdziwych motywów, stajemy się pionkami w grze innych. Miłość może być piękna i wzniosła, ale tylko wtedy, gdy potrafimy jednocześnie kochać i zachować trzeźwość, dawać i jednocześnie strzec własnej siły. Być może to właśnie jedyny sposób, aby pogodzić romantyzm, którego pragniemy, z realizmem, który Machiavelli obnażył.